Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Pierwsza rzecz, o której należy powiedzieć przy tej okazji, to to, skąd się biorą pieniądze i skąd się bierze bogactwo w gospodarce. Nie bierze się stąd, że rząd w Warszawie drukuje pieniądze, że rząd w Brukseli drukuje pieniądze. Stąd się nie bierze bogactwo narodów, panie pośle. Stąd bogactwo narodów bierze się stąd, że jest praca, że jest innowacyjność, że jest oszczędność, że jest wysiłek i że jest dynamika działania w narodzie, w społeczeństwie. I to, czego państwo tutaj na tej sali, od lewa do prawa, od prawa do lewa, nie chcecie przyjąć do wiadomości, to fakt, że żadne pieniądze z Unii Europejskiej żadnej gospodarki przez ostatnie 40 czy 50 lat nie zbudowały. Bo gdyby zbudowały, to dzisiaj najbardziej rozwiniętymi państwami gospodarczo były państwa południa Europy, do których najwięcej tych pieniędzy trafiło. Do Portugalii, Hiszpanii, Grecji, Włoch. A nie są. Dlaczego? Dlatego, że nawet największymi subwencjami i dotacjami nie zmienia się struktury gospodarczej kraju, nie buduje się struktury gospodarczej kraju. To inicjatywa ludzi i warunki, w jakich się kultura również, w jakich się funkcjonuje, w ramy instytucjonalne, jakie państwo stwarza, są najważniejszymi wyznacznikami budowy bogactwa narodów. I to również było widać w ubiegłym roku. Przecież Polska nie wpompowała w tym całym koronakryzysie najwięcej środków spośród Unii Europejskiej, z państw europejskich. Państwa Zachodu Europy, duże państwa wielokrotnie więcej wpompowały w swoje gospodarki i wcale nie miały lepszych efektów. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nasza gospodarka obroniła się w tych zakresach, w których się obroniła, bo nie we wszystkich się obroniła. Obroniła się siłą, inicjatywą polskich przedsiębiorców. Tych przedsiębiorców, których właśnie i klasy średniej, których chcecie uderzyć tak mocno w waszym nowym nieładzie. Tych, którzy mają zapłacić za to, że sfinansujecie miliarderom i milionerom też korzystniejsze warunki, bo w tym kierunku idą wasze propozycje rozwiązania w nowym nieładzie, o czym już tak nie mówicie chętnie. Szanowni Państwo, ale co jest też efektem kapitulacji Morawieckiego w ubiegłym roku w Brukseli? Efektem jest to, że UniaEuropejska wbrew dotychczasowym zapowiedziom, wbrew wszystkim zaklęciom, które słyszymy od 20, od 30 lat, oczywiście przekracza, łamie traktaty. Oczywiście wypowiada się w sprawach światopoglądowych. W ostatnim tygodniu wezwała do legalizacji związków homoseksualnych, wszelkich form tęczowych na terenie całej Unii Europejskiej. Oczywiście, że wszyscy wy, euroentuzjaści z PiS-u, z Platformy, z Lewicy, mówiliście zawsze, że UniaEuropejska nie będzie w ten sposób działać i oczywiście myliliście się, byliście nieświadomi lub kłamaliście. Oczywiście dzisiaj i jutro odbywa się debata w Parlamencie Europejskim po raz kolejny
Proszę zbliżać się do końca, panie pośle.
atakująca państwo polskie, które korzysta ze swoich suwerennych prerogatyw do tego, żeby stanowić prawo, niezależnie od tego, czy się z nim zgadzamy, czy nie. Oczywiście trzeba powiedzieć jasno, takiej Unii Europejskiej nie chcemy i takiego dyktatu z Brukseli respektować nie możemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.